Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. Wraz z Monsonem Ninja.
Siema.
O, właśnie, nowe ukłony, nowe gesty. <laughs> Witamy, lecimy dalej po obszarze góry Gelmir, czy jak ona tam się zwie?
Góra Gelmir.
No, kurde, patrzcie, zapamiętałem wreszcie. <laughs> No i... O, właśnie tutaj... A, właśnie. Tutaj na dół można dotrzeć zupełnie w inny sposób, pomijając całkowicie tę lokację, ale ominiecie właśnie też między innymi to zaklęcie, to zaklęcie komety Azura, więc warto akurat tutaj chociażby po nią przyjść. A teraz po prostu lecimy przed siebie. What? I shot myself. Aha.
O, a tak mamy na dzień dobry.
No.
Jak miło.
Co, już jest gościu? Usłyszałem hej.
U góry jest.
A, jest, jo. No siema. No, jump, jump, jump. Jump or shot yourself. Shut yourself. Okej, o, dobra. A to co, z kim? Będzie walczył? Dobra. Powiem tak, skoro ty użyłeś eliksiru, dobra, o, pozwól, że ja się też wzmocnię. Lecimy. Koleżko. Tak, próbujesz. Wow! Tego... Kurde, coś mi... Właśnie, zapomniałem, jak tutaj się dokładnie używa tych przycisków. Wow, co? Kurde! No to... Gościu mnie tutaj ładnie wyjaśnił no, dobra. No cóż, nie popisałem się. <laughs> Bywa i tak. No dobra, moi drodzy. Jak widzicie, przede mną kolejne wejście do jakichś tuneli. Momencik, co to jest? Ty mówisz, że znak postawiłeś w środku, tak? Tego miejsca, czy gdzie indziej?
Tak, w środku, w środku.
Przed windą. O, dobra, jest, pojawił się, dobra. Tylko kurczę, cały czas nie mam nazwy tego miejsca. Nie wyświetliłem mi się, czyżby ona tam na dole, jak zjedziemy, dopiero się pojawiła?
Na dole się dopiero pojawi.
Dobra, okej, w takim razie jak tylko monstrum się pojawi, zjeżdżamy windą i zobaczymy wreszcie, jak ta lokacja się nazywa. Co to jest? Kolejna rzeka jakaś? Kolejna studnia? Chociaż to nie wygląda mi na wejście do studni. Ale mogę się mylić. Nie? Nie? O, grobowiec bohatera Gelmir. Oko bestii drży, okej, czyli gdzieś tutaj znowu są morowe korzonki. Dobra. Ja muszę się znowu przyzwyczaić do tego sterowania na dwie bronie. Kurczę, jak się tutaj wczuję w to, to myślę, że będzie już... Kurde, ale ty, to mi coś przypomina. To mi coś przypomina. I coś czuję, że szybko trzeba na boki spieprzać. Tak. Dokładnie. Wow. Okej. Czekaj, to można rozwalić? Chyba jakoś z tyłu coś jest do rozwalenia tego?
Nie, tutaj nie.
Tego się nie da rozwalić, to po prostu trzeba... O, szlak.
Więc...
Faktycznie, ten rydwan.
Czekaj.
A to nie jest jedyne miejsce, które nas czeka z takim właśnie rydwanem. Jeszcze jest jedno na samym początku lokacji. A, dobra, nie to. Kurde. Kółka chciałem użyć do skoku. Szlak. Cholerny. Właśnie. Wow, się tutaj zatrzymuje. Bezczelne cholerstwo. Czekaj. Dobra, okej.
Czyli trzeba biec jakoś tuż za tym. Cholera. Szybko. Dobra. Poszło. Oj, oj, oj. Dobra, nara. <laughs> Siema, nara. Dobra. Gdzie teraz? Tutaj. Gdzieś na lewo, prawo. Dobra. O, dobra. Hop. No. Dobra, rozjechany. Pięknie. A i teraz znowu gdzieś przeskoczyć, tak? Tam na lewo, prawo. Cholera.
Na lewo od razu ci powiem.
No, tam gdzie jest, widzę to, ta Lili... Konwalia. Hop, dobra. Okej. Ale to, że teraz jesteśmy tu, nie znaczy, że się tego cholerstwa już chyba pozbyliśmy na dobre. Wręcz odwrotnie. Endoxe. Dobra. Chociaż kurde. Skąd te płomienie lecą? Aha. Dobra, ja sobie przebiegnę tutaj na drugą stronę po tą konwalię. Siódemkę. A, dobra, to są te gargulce, dobra. I to zieje we wszystkie trzy strony?
Nie.
Czy tylko w jedno? W jedno.
Mhm.
Dobra. Ufam ci na słowo.
Nie, teraz to jest zamknięte, nie?
Wow, ty. No, co? Aha. <laughs> Jasne.
O, właśnie. Skarb z ciała przeciwnika. No i... No. Cholerstwo wita ponownie. Ale czekaj.
Nie, to jest inne.
To jest inne, tak? To jest inne. Czekaj, ale my nie jesteśmy w tym samym miejscu, co się przychodzi od strefy startowej, tylko zupełnie inne, tylko że na tej samej zasadzie działające.
Tak, to jest na tej samej zasadzie.
Dobra. A na górze? Warto iść czy nie? Nie.
Nie pamiętam, jest tam jakiś skarb do zdobycia.
Kurde, się zablokowałem, cholera. Że to będzie... Chyba... O, dobra, klucz kamiennego miecza i co, tutaj dojedzie? Do tego miejsca? Jo. A, nie, tutaj jest bezpieczna. Prawie strefa. <laughs> Cholera, czekaj, czekaj.
Wiesz, ja to jeszcze przeżyję, nie?
Jo. Czekaj, czekaj, bo to trzeba biec tuż za tym cholerstwem. Zanim się obróci. Czy nie? Co? Szlak. Szybko. Dobra. Uff. <clears throat> Co za ustrojstwo.
Jak będzie się... O. Chciałem powiedzieć, jak się będzie obracać, to biegniemy.
W sensie, że na górę, jo? Myślałeś, że znowu będzie.
No.
O nie. Niestety tak fajnie nie ma. O, nara. Siema. Nara. No siema. No ej. Nara.
Teraz uważaj na wąski przesmyk.
No właśnie widzę, widzę. Kurde, dobra. Później pobiegnę. Uważaj. O, co? Aha. Minimalnie za szybko wyszedłem i kurde mnie dziabnęło. Okej, widzimy się za chwilę mniej więcej w tym samym miejscu. No dobra, to próba numer 2. Szybko, kurde! Cholera, jeszcze mnie dziabło. Ale dobra, żyję. Szlak! Nie, nie, co? Ja pierdzielę, dobra, ale tego skurkowańca to się tutaj nie spodziewałem, nie? <clears throat> Dobra, podejście trzecie. Tym razem jeszcze raz Monson biegnie pierwszy. Ja tutaj muszę wyczuć dobry moment. I... Jest! Zdążyłem! Uff. Okej. Kurde, może gdybym nie dał się dziabnąć temu wcześniej, to tutaj bym dał radę z tym stworem, ale kurde, że źle wyczułem. No to niestety już miałem lekko Aha! Banę. Dobra, ja tutaj tylko po ten kwiatek. Co, gdzie teraz?
Na dół.
O cholera, na dół, ta? Mówisz. Dobra. Niegasnący motyl. A co jakbyśmy poszli tam dalej? Tam jest po prostu już...
Tam jest lawa.
Aha! Wow, cały set tego... Okej. Dwa sety różne. O kurde. No spoko. Pytanie, który set z czego zdobyłem, bo nawet nie wiem. <laughs> Okej. No chyba... No i co? Z powrotem na górę, czy co?
Poczekaj chwilę.
Na to trzeba wskoczyć, jo?
O kur...
O kurde. Poważnie. Trzeba odpowiednio na to Ja... Dole. What? Co? Dobra, ja przed to wpadłem teraz. O cholera jasna, no chyba ich pogrzało do reszty. Dobra, podejście drugie, zobaczmy. A, ten cień jest tutaj wyszedł, dobra. Zniszczę tego cienia? O! Diabło. O, pięknie. Dobra, on z cieniu. Okej. Kurde.
Wyczuć cholerny moment. Odpowiednio. O! Jest, dobra! Pięknie.
I teraz czekaj.
A, i teraz czekać.
Jak się to obróci, zeskakujemy.
Okej, aha. O to chodzi. No, dobra. Cholera jasna. Dobra, tak to działa. Jak się obróci, zeskakujemy. Dobra. Huuuu.
Bo jakbyś zeskoczył szybciej, to by ci dziabnęło.
No. No to by mnie przejechało, ta. Ja dole. Czekaj, czy tam jest boss od razu już?
Nie?
Uff, dobra, bo chciałem się jeszcze wyleczyć. A, dobra, jeszcze trzeba niżej zejść do bossa. Dobra, spoko. <clears throat> Teraz jest boss. No, to chyba już teraz będzie z górki, prawda?
Dokładnie.
No to lecimy, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Ej, no! Dobra, przychodzę. Aha! Rudy Wilk Czempiona. Oj, nie to. Chciałem użyć. Wow, ale... No. Wilcuś, spokój. Uuu, wasalowy rycerz Flo. No to niezłe Flo. Okej, wychodzimy stąd?
Tak. Spotkamy się przy wyjściu.
Dziękuję. W takim razie do zobaczenia już przy wyjściu. O, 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 ziemia, ziemia, ziemia! O, jak ja się cieszę, że już stąd wyszedłem. Ja pierdzielę. Czego, Wilcku? Wyjazd.
Dobra. Kurczę, niby mam strój żniwiarza i powinien przyjść czas żniw, ale to grobowiec zrobił <laughs> żniwo na mnie. <laughs> Aha. Cicho. Ty masz tam leżeć, a nie. Kurde. O, łuk rolkowy. I wszystko dla tego łuku, tak?
Oczywiście.
Aha. A, czyli widzę szybszy sposób wejścia tutaj. Zejścia raczej. O! Schowany. No. Wow! Roberto! I łaska... Czy przypadkiem nie miałem. Dobra, mnie to nie było.
Idziemy?
A tam się ciągle biją.
No.
Grobowce sobie ten. Groby pozwiedzaj.
To chcę sobie... O, tutaj. O, ci się napieprzają. Dobra. <clears throat> Okej, a tutaj... Moment, tutaj chyba trzeba przejść z jakimś malowidłem? Nie, czy co to? Nie. To jest po prostu wilcek. I o, ponura szóstka. No niech będzie. Ponura szóstka zawsze coś, wolałbym ósemkę. Dobra. A więc co, idziemy... Gdzie? Czy, bo stamtąd przyszliśmy. A czy tam nie można dotrzeć do tego miejsca koniec końców, tutaj na górze? O którym myślę?
Ale chyba jego nie będzie, bo nie poprowadziłeś jego wątku.
Sprawdźmy to. No jo, bo to trzeba przejść tutaj. Po tym. Czy nie? Moment. O, jeszcze tutaj mam jakieś ciało. Tak, to trzeba przejść po tym. Gdzieś, czy to jest dalej tutaj?
To jest tu.
Aha, dobra, to jest tutaj. Okej, zobaczmy. Są błyskotki? Nie, nie mam błyskotek.
Czyli nie, bo trzeba wątek poprowadzić, nie?
Aha, no dobra. A to po raz pierwszy jest sytuacja, w której trzeba poprowadzić wątek, żeby sobie zasłużyć na kopa od Patchesa. No dobra. <clears throat> To szczecim na lecim dalej. Lecim na szczecim.
Co? Margit padł omen, jo? Nie, czy ten zszywaniec? Po prostu. O, poszywany potomek. O. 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 Pa, pa. Co spadło? Czy mi się zdawało, że...
Zahaczyłeś pewnie.
Bo myślę, że coś spadało. Ło! Znowu! Ten sam, co z poprzedniego odcinka. I shot myself. To co? Teraz tego bierzesz na siebie?
Teraz ja.
Spoko.
To czekaj, to trzeba się przebrać.
He. No dobra, w takim razie czekamy na kolegę. O, co to było?
Ktoś rzuca koktajle Mołotowa.
Aha. Huh.
Jest u góry.
Znowu u góry? Gdzie?
Schodzi.
A!
Jest tam.
Dobra, no... Racja, ponownie, jednak nie z poprzedniego odcinka, tylko po prostu tak długo zajął nam ten grobowiec, że myślałem, że to jest już nowy odcinek z początku tego odcinka, ale tym razem zajmie się nim Monsun. <clears throat> Ja tutaj oczyszczę pole bitwy. Dobra. O! Okej. Znowu ta sama kombinacja. Wow!
Co? Dostał obrażenia, a nie... Został zaatakowany, nie dostał obrażeń. O co chodzi? Okej. No. Ładna walka. Aha. <laughs> Ale dobra, moi drodzy, chyba tym akcentem wojowniczym kończymy ten odcinek. Jakikolwiek długi czy krótki by on nie był. Moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, co dalej nas czeka w tych okolicach, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią. Oczywiście zachęcam do przejrzenia pozostałych serii Zagrajmy, które obecnie publikuję na swoim kanale, a także przejrzyjcie też te, które już na moim kanale są od dawna opublikowane. Poza tym nie zapomnijcie o serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas się rozwija, nowe aktualizacje regularnie wchodzą i wprowadzają nowy content, więc warto wiedzieć, co się pojawia i w jakiej kolejności co wykonywać. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!